Wrocławski Teatr Pantomimy zaprasza na premierę nowej sztuki Moby Dick w reżyserii Jakuba Zalasy. To opowieść o relacji międzygatunkowej pomiędzy ludźmi a mieszkańcami oceanu. Celem jest złowienie białego wieloryba.
When he turns his head, it's not his head turning, but all the heads turning. When she raises her hand, it's not her hand rising, but all the hands rising.
Przechodzimy do następnej kategorii, do gigantów, które zamiast zębów mają szkoty kolagenowe, złożone z tej samej substancji co ludzkie włosy. Napięcie rośnie aż do pęknięcia bębenków. Ruchem wirującym kroczą wałem fiszbinowym. Rzeczywiście jest tak, że ten spektakl przeszedł taką drogę od właściwie jakiejś tam wizji, takiej koncepcji w głowie, przez formułę konkursową, która szczęściem jakby przyjęła się wśród widowni i widzowie zechcieli zobaczyć kontynuację tej historii tego statku Pequod. No i teraz osiadamy powoli na... Właściwie dobijamy do brzegu już na tym etapie. Tak, no i właściwie drogę to długą przebyło, bo ta koncepcja też się rozwinęła w trakcie bardzo mocno i ten spektakl zaczął dotykać coraz szerszego pola tematycznego. Do tego stopnia, że teraz jakby jak mówię o czym jest ten spektakl, to muszę wiele tematów poruszać naraz, jak otrzymuję to pytanie. No ale szczęśliwie po konkursie rozstrzygniętym jakby teraz już powoli premierujemy. To wyciągamy te tematy głównie komunikacji międzygatunkowej, to jest takie współczesne spojrzenie na tę powieść. A z tych rzeczy, które są kanoniczne i które są znane z też krytyki literackiej, z teorii literatury, to oczywiście dotykamy tematów trochę imperializmu, przemocy ludzkiej, jakby międzyludzkiej, ale także tematów śmierci i tematu wiary, który pojawił się jako ostatni właściwie, ale który jest bardzo istotny moim zdaniem w tej powieści, gdyż każda z tych postaci na pokładzie statku Pequod ma coś, w co głęboko wierzy i przez to, że wierzy właśnie zbyt głęboko w te poszczególne tematy, kończy jak kończy, czyli ci marynarze giną po prostu. Rządzeni swoją ambicją, albo kierowani chciwością, albo kierowani właśnie jakby wiarą swoją. I okazuje się, że każda z tych mocy po prostu prowadzi ich ku śmierci. Chyba dobrze jest cały czas zmieniać swój sposób patrzenia na rzeczywistość i nie formatować się i nie myśleć w kategoriach binarnych z podziałem na tych i tamtych, z podziałem na ja kontra świat, I też myślę, że każda taka formalna kategoria, którą na siebie narzucamy, czy to jest kategoria ofiary, czy oprawcy, cokolwiek, redukuje po prostu nasz sposób patrzenia, naszą percepcję, zawęża ją, pozbawia nas szans. I czego skutkiem jest to, że często patrzymy na innych albo na nasze otoczenie, jakby było wrogie. A czasem dobrze jest trochę przestawić sobie <laughs> myślenie i mniej z tego właśnie skupionego na jednej na przykład cesze rzeczywistości, na bardziej zdecentralizowany sposób patrzenia na rzeczywistość i wtedy żyje się trochę łatwiej i trochę jest lepiej. Jakby sam się interesuję bardzo światem naturalnym i dużo na temat tych zwierząt po prostu czytam. Teraz staram się sobie robić trochę detoks w trakcie pracy tutaj, bo ile można, ale wydaje mi się, że takie czułe jakby i takie skupione spojrzenie na naturę umożliwia właśnie przyjęcie tej perspektywy zdecentralizowanej, opartej na zainteresowaniu, ciekawości drugą stroną, zupełnie innym sposobem patrzenia. I jak się nad tą naturą pochyli, to nagle widać, że da się inaczej patrzeć, że te zwierzęta widzą co innego. No i to poszerza nam perspektywę, a tym samym ułatwia trochę życie, bo jak się skupia na jednej rzeczy, to się trochę życie traci.
Don't you know? A little pile of dust suspended in a light beam, struggling for significance. But what's it about?
Muzyka do spektaklu Moby Dick jest eklektyczna, to znaczy czerpaliśmy z Kubą, reżyserem, z bardzo wielu różnych źródeł. Jest dużo brzmień elektronicznych, dużo brzmień opartych na gitarze elektrycznej, brzmienia zaczerpnięte z folku, czasami bardziej karczemne, czasami bardziej ambientowe. To wszystko stworzyło taki tygiel, który możemy nazwać spektaklem Moby Dick we wrocławskim Teatrze Pantomimy. Jeżeli chodzi o problematykę ilustrowania emocji w pantomimie, to była na pewno dla mnie nowa podróż, to znaczy nigdy tego wcześniej nie robiłem. Bardzo opierałem się na własnej intuicji i na dialogu twórczym z reżyserem. Wrzucaliśmy sobie różne inspiracje, pojawiały się nazwiska, pojawiały się zjawiska przyrodnicze, na przykład bardzo dużo jest grzmotów, bardzo dużo jest przelewającej się wody, palącego słońca. Myślę, że 50-50 jest inspiracji z kultury i z przyrody. Czy ja jestem aktywny na polu muzyki rozrywkowej, gram w zespole Przebiśniegi, występuję też solowo. Natomiast po raz pierwszy pracuję w ogóle w teatrze, a w pantomimie no to już w ogóle po raz pierwszy. Tak jak zazwyczaj w muzyce rozrywkowej jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że utwór trwa skończoną liczbę taktów, tak tutaj trzeba reagować żywo na to, co zrobią aktorzy, na ich gesty, na ich potrzeby. Kiedy pojawia się jakiś moment monologu, bo też pomimo tego, że jest to pantomima, pojawiają się tutaj też monologi, to trzeba też reagować i dlatego ten proces był inny niż przy pracowaniu chociażby nad płytą.
Ten proces był bardziej oparty na dialogu, bardziej oparty na reakcji i dlatego mogę powiedzieć, że chyba był trudniejszy. Jesteśmy przyjaciółmi z Kubą od bardzo długiego czasu i tak naprawdę trwamy w jakimś wzajemnym zaufaniu, jeżeli chodzi o takie decyzje estetyczne, dźwiękowe. Tak więc Kuba zwrócił się do mnie po wygraniu konkursu na głosy publiczności i od razu zaczęliśmy prowadzić dialog na temat tego, jakie powinny być części składowe tej muzyki. Tak więc powiedziałbym, że zostałem wybrany, jeżeli tak można powiedzieć, przede wszystkim ze względu na to, że dobrze się znamy, ze względu na to, że podejrzewam, że moja wrażliwość jest na tyle otwarta, żeby dopasować się do tej wizji. I też przede wszystkim dlatego, że bardzo ważne jest, myślę, współpracować z osobami, które sprawiają dużo radości. Ja bardzo dużo radości tutaj odczuwam przy tym spektaklu, więc mogę powiedzieć, że to jest mieszanka tych wszystkich trzech elementów.
Zapraszam, tak, serdecznie. To jest taki, no jakby wielkie szczęście, bo raz, że zespół jest świetny tutaj, a dwa, że jakby to jest koncepcja, która w końcu czuję, pomimo że robiłem jakieś spektakle wcześniej, ale że realizuję w pełni jakby jakieś moje wyobrażenie, bo jestem autorem scenariusza i tak dalej, więc zapraszam serdecznie i mam nadzieję, że się będzie podobało.